W tym przykładzie zmieniła się tylko dziedzina funkcji f. Natomiast wykres funkcji x kwadrat rysujemy dokładnie tak jak w poprzednim przykładzie. Więc teraz musimy zmieścić funkcję f w zakresie od jedynki do trójki na x-ach. To jest jedynka, to jest trójka, więc w takim zakresie. Tak, tutaj mamy o tą część wykresu, nie? W tym zakresie. I teraz tak, tutaj będzie kółeczko zamalowane, a w tym miejscu, czekaj, o tu, będzie kółeczko niezamalowane, ponieważ zauważ, że przy trójce mamy nawias okrągły i to oznacza, że trójka nie należy do dziedziny funkcji. Nie ma takiego argumentu. Nie policzylibyśmy na przykład f od 3. To znaczy policzylibyśmy, ale ta funkcja nie przyjmuje wartości dla f od trójki. Zakolorowujemy między tymi punktami odpowiednią część wykresu. I tak wygląda wykres funkcji f w tym przykładzie.